Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Mateusz z kanału Krypto Antidotum i grupy telegramowej Krypto Antidotum. Dzisiaj będzie o MetaMasku, ale najpierw posłuchajcie muzy. Dlaczego MetaMasku i skąd w ogóle pomysł o tym, iż trzeba nagrać film o MetaMasku? Więc tak, generalnie jeżeli chodzi o MetaMaska, jest to fajny i dosyć ciekawy portfel, z którego korzysta bardzo duża ilość osób. No i w ostatnim czasie pojawiają się słuchy, że <clears throat> możliwy jest zrzut tokenów MetaMask, czyli że token MetaMask zostanie wydany przez firmę. Co za tym idzie, jest możliwość potencjalnego airdropu. Oczywiście nigdzie nie jest o tym jeszcze oficjalnie napisane, aczkolwiek myślę, że warto przygotować się na taki potencjalny airdrop. No i co trzeba zrobić? Z racji tego, że z MetaMaska korzysta bardzo duża ilość użytkowników kryptowalut, nie sądzę, iż takim zwykłym tylko i wyłącznie posiadaniem tego portfela człowiek kwalifikowałby się, dana osoba kwalifikowałaby się do uzyskania tego airdropu. No a co pojawiło się ostatnio nowego właśnie w portfelu MetaMask? Jeżeli wejdziemy sobie na nasz portfel MetaMask i oczywiście musi to być wersja komputerowa, nie wersja mobilna. Widzimy, że mamy taką pod asetami, między asetami a activity taką zakładkę Portfolio Site. Klikając tam przenosi nas do Portfolio Dump, czyli generalnie widzimy, co posiadamy na danym portfelu, jakie tokeny, na jakiej sieci, tu widzimy Matic, USDT, Bitcoina, coś tam na Avalanche'u. Generalnie widzimy, jak wygląda nasz portfel. Mamy tutaj taką opcję Bridge. No i słuchy, które gdzieś tam dochodzą, jakieś ptaszki tam ćwierkają, że trzeba zrobić bridge. Jak dokonać ten bridge? Jest to dosyć proste, aczkolwiek czasami kosztowne i trochę czasochłonne. Więc tak, na początku wchodzimy oczywiście, mamy tutaj portfolio, tutaj mamy opcję bridge, wchodzimy w opcję bridge. Czyli musimy dokonać zmiany naszego tokena, tak jakby przetransferowania, o tak to nazwijmy, tutaj nazwijmy to bridge'em, przeniesienia z sieci na sieć. W tym wypadku załóżmy z sieci Ethereum do sieci, załóżmy Binance Smart Chain. Klikając tu pokazuje nam, jakie mamy na danej sieci środki. Ja w tym wypadku mam ETH, więc zaznaczam ETH. Może to być oczywiście mała kwota, 0, przepraszam, 0, 0, Załóżmy 0,5. Widzimy, że jest to 64 centy. Czasami może wyskakiwać nam błąd, który już wielokrotnie mi się tutaj pojawił. Zobaczymy, czy będzie on tutaj widoczny. Tak, oczywiście jest on tutaj widoczny. Więc zmieńmy kwotę, może coś się zmieni. Aczkolwiek dolar wczoraj mi przeszedł i nie było to problemem. Przenosiłem sobie właśnie. No, w każdym bądź razie jest to wersja beta, jak widać tutaj, i mogą się pojawiać błędy. Ciężko mi będzie pewnie wychwycić akurat moment, w którym nie będzie błędów, aczkolwiek w momencie, kiedy pojawia nam się tutaj kalkulacja, widzimy, ile dostaniemy danego ETH na sieci BEP20 tutaj w tym wypadku. Zatwierdzamy kalkulację. W momencie, kiedy zatwierdzimy kalkulację, mamy zrobić approve na portfelu. Robimy approve'a, po czym przenosimy nasze tokeny, zatwierdzając transakcję. <clears throat> Po zatwierdzeniu transakcji w prawym dolnym rogu pojawi nam się taka informacja o tym, że bridge będzie dokonywany i kwota, przepraszam, czas, który się tam pojawi, będzie do zakończenia bridge'a. Nie jest to dosyć szybko odbywający się proces, ponieważ czasami jest to 10-15 minut. Więc generalnie nie potrafię Wam tego teraz pokazać, chociaż bardzo chciałem, spróbuję jeszcze z 0,2. Może coś się zmieni. Poczekajmy. Nie. Dobrze, to spróbujmy może w ogóle z większą kwotą. Ja już akurat na tym portfelu robiłem to, więc nie będę zatwierdzał tej transakcji, ale chociaż chciałbym Wam pokazać cały, cały proces. Jeżeli się nie uda, to myślę, że sami sobie dacie radę. W każdym bądź razie myślę, że to może wszystkich nas tutaj przybliżyć do potencjalnego airdropu tokena MetaMask. Dobra, jeżeli się uda, to dorzucę jeszcze jakiś update. Na chwilę obecną to tylko dla Was. Chciałbym, żebyście to zrobili. Najtaniej wyjdzie z sieci Polygon, czyli z Polygona na sieć Binance Smart Chain. No, zobaczmy, jakie tu mam tokeny. O, zobaczmy, że mam jakiegoś dolara 30, może na sieci Polygon pójdzie dolar. Zobaczmy, czy tutaj się uda. Jeżeli się nie uda, to się niestety nie uda i Wam tego nie pokażę. Ale myślę, że może nas to wszystkich właśnie przybliżyć do potencjalnego airdropu MetaMask. Więc warto to wykonać na kilku portfelach. Zwiększy to oczywiście szanse na większy, większy zarobek. Dobra, poczekamy jeszcze tą chwilę. Czy tutaj się coś nam wydarzy? Czy nam się w ogóle coś wydarza, czy nam się nie wydarza? Czy nam się w ogóle zawiesił ten bridge całkowicie? Dobra, kalkuluję, więc poczekajmy jeszcze chwilę.
Pamiętajcie, że z jakiej sieci, jeżeli będziecie robić to na Polygonie, w MetaMasku musicie zmienić chain na sieć Polygon. Jeżeli nie, jeżeli na Binance Smart Chain, to musicie oczywiście na Binance. O, jest, super. Więc generalnie widzicie, że Connext Bridge będzie trwał 5 minut, koszt to jest 0,01 i dostaniemy return 0,36, czyli tutaj mamy opłaty. Mamy low gas na chwilę obecną, więc widzimy, że musimy po prostu zwiększyć gaz. Dobra, ja tego nie klikam, ponieważ na tym portfelu już robiłem, aczkolwiek myślę, że dla Was to będzie proste, proste rozwiązanie. Więc parę razy trzeba spróbować i na pewno się uda. Tymczasem życzę miłego dnia, udanej środy, trzymajcie się, hej!